Siema, siema, tutaj torii, chciałbym przeprosić was za bałagan w tle. Jak widzicie, tutaj chociażby mam rozwalony parapet, tu jest przesunięte łóżko, no po prostu jest u mnie remont w domu i wszędzie jest pełno syfu. Ale mimo tego, że jest remont, nie mógłbym was zostawić bez odcineczka i dzisiaj mam naprawdę mega mocny temat. Widzowie, pokażę wam dziesięć totalnie nowych skinów, które naprawdę mogą wlecieć do Brawla już w kolejnej aktualizacji. Są to skiny, które wyciekły, zostały zlikowane i długo zastanawiałem się, czy ten odcinek w ogóle mogę nagrywać, czy nie stracę przez to współpracy z Supercellem. Ale sam zapytałem się twórców, czy mogę coś takiego nagrać i dostałem od nich zgodę. Oprócz tego wielu youtuberów za granicą, jak na przykład Ray, też o tym już nagrywało, więc jak najbardziej o tym odcinek można nagrać. Ja sobie tego nie wymyślam, pokażę wam skiny, które naprawdę mogą wlecieć już w kolejnej aktualizacji, bo są one od samych twórców Brawl Stars. Ja jak je zobaczyłem, są naprawdę kozackie i już się nie mogę doczekać, jak wam je pokażę, więc jak możecie, to zostawcie łapeczkę w górę za to, że nagrywam dla was taki odcinek, bo naprawdę się starałem, zbierając te wszystkie informacje i pokazując wam te wszystkie nowości. Jak będziecie dobijać dużo łapek w górę, to będę nagrywał wam więcej odcinków z Brawl Newsów. W poprzednim filmie obiecałem, że na kartce napiszę trzydziestu losowych subskrybentów. Dziękuję tym wszystkim osobom, które zostawiły subika na moim kanale. Sorry za dźwięki w tle, ale no tak jak mówię, mam tam remont. Jak też chcecie być zapisani na takiej karteczce w kolejnych odcinkach, to może w pewnego razu zrobię aż sto osób, które zapiszę na kartce. Więc wystarczy subskrybować mój kanał, jeśli jeszcze nie macie subika, polecam. No i w komentarzu napisać torii, zapisz mnie na kartce, coś takiego i będę wiedział, że chcecie być zapisani. A więc ten odcineczek zacznijmy sobie od tego, że w poprzedniej aktualizacji, w poprzednim Brawl Talków było dużo nowych skinków i te skinki były już dużo wcześniej przedstawione przez twórców na takich specjalnych ankietach. Wysłali je oni do całego zespołu Supercella, no i zapytali się o opinię, czy te skiny są fajne i czy one mogą w ogóle wejść do gry. No i jako że Supercellowi się one spodobały, no to one wbiły do gierki, ale już wcześniej oni mieli informację, jak te skiny wyglądają. Jak widzicie, były tutaj narysowane na kartce. Ale pod nimi były narysowane też takie skinki, które myślę, że dobrze kojarzycie. Są to Good Randomsi, czyli taki zestaw skórek, który już od jakiegoś czasu mówimy, że może wejść, ale dalej jeszcze nie wszedł. Jak widzicie, oni rzeczywiście są w planach, bo są narysowani na normalnych ankietach, które twórcy Supercella pomiędzy sobą wysyłali. Więc to mogłyby być pierwsze trzy skinki, które wejdą w kolejnym update'cie. No bo taka sama sytuacja była z tymi, na przykład z tym skinem do Edgara, z tym skinem do Chucka, czy do Surge'a i tak dalej. One były wcześniej namalowane po prostu i w tym samym etapie, gdy one były malowane, namalowano też trzy, te trzy skiny Good Randomsów. Ale żeby tego było mało, już od dłuższego czasu planowany był ten skinek, jakim jest Bee-Hacker. To jest ten skinek, który wygrał głosowanie i jego akurat na sto procent wiemy, że wejdzie do gry i on też tutaj był narysowany. E, właśnie jeśli chodzi o te skinki takie na początek koncepcyjne, ale te, które twórcom się spodobały i które twórcy chcieli, żeby były dodane. No i ten skinek do Bee już na pewno wejdzie w takiej kolorystyce, ale co ciekawe, ma on wnieść za sobą też cały swój pakiet skinów, czyli będzie to cały zestaw skinów hakera. Zanim ja wam pokażę, chciałbym szybciutko poprosić o wpisanie przez was kodziku torii w sklepie Brawl Stars. Każda osoba, która ma wpisany kod, no i oczywiście doładuje sobie na przykład jakiś pakiet klejnotów z kodem torii lub kupi nowy karnet lub kupi jakiegoś nowego fajnego skina, zostanie pozdrowiona na moim odcinku. I tutaj wyświetlam kilka osób, które ostatnio zakupiły coś z moim kodzikiem. Dzięki wielkie, mordki, jesteście totalnymi szefami, jest was naprawdę dużo, nie wiem jak wam dziękować, widzowie. Jak też chcecie być pokazani, to tutaj macie maila, na którego wysyłajcie mi nagranie lub screena, jak kupujecie coś z moim kodzikiem. No i jak coś, to już wam pokazuję te nowe skinki, które wyciekły, lecz warto najpierw wspomnieć, że mam do nich dostęp dzięki tej stronce C L B.
E, na Twitterze taki ziomeczek naprawdę robi dobrą robotę, no i on tam właśnie udostępnił informację o tym. Stąd też te skiny, które zaraz wam właśnie pokażę, nie ma na nie sto procent szans, że na pewno wejdą, ale są po prostu bardzo duże szanse, że wejdą, no bo raczej bez powodu twórcy pomiędzy sobą by ich nie wysyłali, no i bez powodu nie mówiliby o nich, nie przygotowywali ich. Ale miejcie to z tyłu głowy, że no, któreś z nich na pewno nie wejdą, a myślę, że któreś z nich mogą wejść, ale stuprocentowej pewności nie mamy. Oglądajcie ten filmik do końca i napiszcie, który z nich jest według was najlepszy, a pierwszy z nich należy do Larry'ego i Loriego. Haker Larry i Lori. Boże, widzowie, jaki ten skinek jest piękny. Po prawej stronie macie normalnych Larry i Lori, a po lewej macie właśnie tego skinka. Jak widzicie, ta odsłona tutaj, zwłaszcza tej jednej postaci, jeśli chodzi o tego zadymiarza czarnej, Matko Boska, jak to super wygląda. Ten skin jest tak dobombiony. E, możecie napisać do każdego skina ocenę w komentarzu w skali od jeden do dziesięciu. Ja temu dałbym spokojnie dziewiąteczkę. Jeszcze myślę, że animację będzie miał naprawdę piękne. Następny skinek, którego chcę wam pokazać, to też jest właśnie z tego całego zestawu hakerów i należy do Brocka. Ja ostatnio strasznie polubiłem Brocka. Mam co prawda do niego mnóstwo fajnych skinów, no bo chociażby mam tutaj Brocka Zeusa, czy nie wiem, no nawet tego tańczącego Brocka rzadkiego z chińskiego Nowego Roku, ale ten skinek, haker do Brocka, też myślę, że mógłby dołączyć do mojej kolekcji i daję mu ocenkę, myślę, że tak osiem i pół na dziesięć. Kolejny skinek, którego muszę wam pokazać, moim zdaniem jest najlepszy z nich wszystkich. Virus Charlie. Mamy podobnego skinka, jakim jest Virus ośm bit i twórcy zobaczyli, że ten skin Virus ośm bit naprawdę spodobał się wielkiej ilości graczy i odniósł wielki sukces. Dlatego chcieliby dodać coś podobnego, cały zestaw tych hakerów i wirusowych skinów. No i między innymi byłby Wirus Charlie, który mocno go przypomina, ma też takie macki, miałby na pewno przekozackie animacje. No i nie wiem jak wy, dla mnie to jest skinek dziesięć na dziesięć, na pewno bym go kupił. Byłby pewnie drogi, ale myślę, że byłoby warto. Lecz pamiętajcie, że wszystkie te skiny, co wam pokazuję, one są dopiero tak namalowane jakby kredkami. Twórcy jak będą je dodawać do gry, no to dokładnie jeszcze przygotują tego skina, dodadzą mu taką lepszą grafikę typową z Brawla i wtedy będzie wyglądał jeszcze ładniej, miejcie to z tyłu głowy. No i właśnie to są wszystkie skiny hakerów, które wam tutaj wyświetlam z tego takiego połączenia. Bardzo możliwe, że to będzie jeden z nowych sezonów w kolejnej aktualizacji. Nie zdziwię się, jak w kolejnym Brawl Talku będziemy mieli zestaw skinów hakerów i nowy sezon w karnecie będzie właśnie związany z hakowaniem. To by było naprawdę mocne. Dajcie znać w komentarzu, czy byście chcieli taki sezon, bo ja bardzo bym chciał. Ale moi drodzy, to jeszcze nie koniec informacji o nowych skinach, bo mamy jeszcze drugie opcje nowych skinów, które twórcy też do siebie wysyłali i dawali do ankiet, no i pytali się pracowników, które po prostu z tych skinów są najlepsze i które z nich mogliby dodać. I właśnie cała ta debata dotyczyła głównie skina do Mortisa w różnych wersjach. Wy napiszcie w komentarzu, która podoba wam się najbardziej. Pierwszy z nich to jest ten oto smok. Wszystkie to są takie smoki, tylko jakby w zmienionych kolorach. Pierwszy jest fioletowy. Jak widzicie, no on normalnie jest królem na początek, gdy gracie tym Mortisem, to jesteście normalnym królem, macie koronę, macie pelerynę, macie wielki miecz, ale jak użyjecie ulta, to zamienia się on na chwilę w takiego smoka. Zionie ogniem. Ja wiem, że to wygląda aż komicznie, aż nie wydaje się, że to jest z Brawl Stars, ale naprawdę widzowie, to jest skin, który mógłby wejść do Brawl Stars i twórcy go rozważają. Druga opcja tego skinu do Mortisa to jest taki czerwony Mortis, też taki smok typowo, tylko w bardziej czerwonej wersji. Jest też mega ładny oczywiście, ale mi się bardziej chyba podoba ten fioletowy mimo wszystko. Lecz są jeszcze dwie inne opcje. Pierwsza z nich, tutaj wam ją wyświetlam, i to jest taki diabeł Mortis. On to już totalnie rozwala system i moim zdaniem z nich wszystkich jest najlepszy. Piękne, lawowe, piekielne ataki.
Cały taki właśnie w czerwonym stylu, no powiem wam, że jest też trochę straszny, ma rogi, jak widzicie, ma tam jakąś kolczatkę, pazury, skrzydła, robi robotę ten skinek. I jeszcze kolejny skinek do Mortisa właśnie z tych nowych, no pewnie jeden z nich tylko wejdzie i zostanie wybrany do gry, zobaczymy który. No to jest taki anioł. Ten anioł jest fajny, też ma takie ładne kolorki, naprawdę spoko animacje pewnie by miał, co zresztą widzicie po tych screenach. E, aczkolwiek mi się chyba najbardziej podoba ten właśnie diabeł. Jeśli chodzi o te skiny do Mortisa, no to raczej byłyby to legendarne skinki, czyli kosztowałyby dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć gemów za cały pakiet, ale jak za takie mocne animacje i taki mocny wygląd, to myślę, że warto byłoby to zapłacić. Tutaj macie screena pokazanego, gdzie twórcy pomiędzy sobą wysłali też specjalną ankietę. I tak się składa, moi drodzy, że w tej ankiecie pytali się, jakim według pracowników Supercella i bliskich im osób byłby najlepszy kolejny sezon, jeśli chodzi o kolejny nowy karnet, z czym on miałby być związany. I można było zaznaczyć tylko pięć opcji, ja niestety tych wszystkich opcji tutaj nie mam pokazanych, ale na tym screenie widzimy ich kilka i między innymi jest tam napisane, mordeczki, coś z Japonią związanego, coś ze smokami, rycerzami, po prostu z czarodziejami, czyli to by pasowało do tych skinów Mortisa. Mamy oczywiście coś z mitologią. Jest też ciekawa opcja odnośnie dziecięcych skinów, skinów dzidziusiów, czyli słodkie skiny i postacie z wielkimi głowami. Mamy też coś związanego z jedzeniem, czyli na przykład coś typu jak jest Burger Lu czy pierożkowy Daryl. Napiszcie, którą z tych opcji wy byście wybrali, żeby wbiła do kolejnego sezonu. Ja mimo wszystko i tak wybieram sezon hakera, który był na pewno w tych niższych odpowiedziach, ale tak jak mówię, do wszystkich odpowiedzi dostępu niestety nie mam. I myślę, że te skinki są naprawdę mocne i cieszę się, że mogłem wam to przekazać. Ale mam jeszcze dwa naprawdę ciekawe newsy. Pierwszy jest taki, że już za lekko ponad dwa dni startuje Mega Świnia, co bardzo mnie cieszy, bo znowu będzie można sobie wbić pełną Mega Świnkę, no i otwierać fajne stardropy. A kolejny news jest taki, że ostatnio mieliśmy kwalifikacje do Mistrzostw Świata marcowych w Brawl Stars pierwszych w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku i tutaj mamy wszystkie drużyny, które się zakwalifikowały, jeśli chodzi o nasz europejski region. Sam też pewnie będę komentował dla was te mistrzostwa. No i jak widzicie, jest tutaj nasza polska ekipa, która już w drugim meczu ćwierćfinałowym zmierzy się z Humble. Zeta Division kontra Humble. Humble to jest dobra ekipa, ale myślę, że bez problemu sobie z nimi poradzimy. Pierwszy ćwierćfinał to Team Ogórczyki kontra Foot Esports. Dwie naprawdę mocne drużynki, bo to Team Ogórczyki to jest nowa taka drużyna, ale oni mają bardzo dobrych zawodników. Później w trzecim ćwierćfinale mamy Eclipsar Esports kontra B C Gaming. No i jeszcze jest Reply Totem kontra S K Gaming, czyli to już w ogóle taka klasyka, przepotężne pojedynki. Te drużyny zakwalifikowały się jako region europejski. Oczywiście ja to, tak jak mówiłem, raczej pewnie będę komentował gdzieś pod koniec marca, one już mają być trzydziestego marca bodajże. No i będziemy trzymać wszyscy kciuki za Zetę, bo to pierwszy turniej, który mogą wygrać w tym roku.